Siemaneczko, z tej strony Neressia i mamy dla was jeszcze jedną taką fajną gierkę, mianowicie Glace. Chodzimy w tej gierce kropelką, co wam zaraz pokażę. Weźmiemy sobie ten zapis, bo widzę, że ktoś tu już grał. Także tak, zaczynamy nową grę. Gierka jest pełna takich historyjek, także jeżeli ktoś chce, to sobie przeczyta te wszystkie teksty. Ja nie mam zamiaru tutaj zbyt dużo czasu nad tym spędzić. Także miłego oglądania historyjki, wracamy za chwilę. Dwaj szaleni naukowcy po prostu kłócą się ze sobą o jakąś pierdołę. I chcą zawładnąć światem i wymyślić coś idealnego, doskonałego, bla bla bla. Okej, także jesteśmy. Welcome to the grassy fields, bla bla bla. Rozejrzymy się dookoła. Dowiedzieliśmy się z tego pięknego intra, które mam nadzieję was nie zanudziło, że jesteśmy nieudanym eksperymentem pary naukowców. Zostaliśmy wysłani w kosmos jako odpad, jako śmieć, który rozbił się przez przypadek na jakiejś pięknej, zielonej planecie. I tutaj postanowiliśmy pomóc człowiekowi, który wyciągnął do nas pomocną dłoń, który obiecał, że tam pierdy, pierdy, bla, bla, bla. W każdym razie mamy mu pomóc. Nadał nam nawet imię, piękne, urocze imię Glace.
Okej, no dobrze. To nam pokazuje teraz taki krótki tutorial, jak powinniśmy przejść ten skok. Tu? Nie. Aha, okej. Ja też nie pamiętam dokładnie, jak ta gra wygląda. Rozpędzimy się dalej, dalej. Bo im bardziej się rozpędzamy, tym... Okej, nie ogarnęłam tego. Jeszcze raz. Nasza kropelka nabiera niesamowitej prędkości, przy czym ma taką możliwość... A nie wiem, jak to się robi, nie pamiętam. Żeby skakać na duże odległości. Okej. Okej. Dalej nie ogarnęłam tego. Robię to wszystko przez przypadek. Ha, okej. Nie pamiętam totalnie właśnie, jak się w takich gierkach wykonuje poszczególne rzeczy. To są gierki, które miejcie na uwadze to, że grałam w nie bardzo, bardzo dawno temu i one też są dla mnie tak jakby w tym momencie nowością. Zupełnie tak jak dla was. No nie pamiętam. Okej, dobra. Koniec prób. Trzeba iść dalej. Naszym zadaniem jest pozdobywać te kryształki, diamenciki. O, to jest cudowna rzecz. To są takie magiczne, nazwijmy to fasolki. Fasolki jest fajnie. Którymi możemy strzelać i one automatycznie do nas wracają po chwili. Musimy pokonywać takie stworki. Yep. I dostajemy dzięki temu ups, auć, kolejne diamenciki, kryształki, czy jak tego nie nazwać. Na górze standardowo pasek życia. Poniżej nasza energia. No i moja fasolka. O. Okej, teraz mi się udało, tak? To jest właśnie coś, co mieliśmy wykonać tam. Że problem polega na tym, że ja chwilowo nie wiem, jak to zrobiłam. I prawdopodobnie to rozgryzę za moment. Oj, nie, ale ja dużo życia tracę. Strasznie failuję. Wam też się tak wydaje?
Czy to nawet mi się nie wydaje, ja to po prostu wiem. Także za faila z góry przepraszam, ale gra jest tak sympatyczna, taka... Nawet powiem szczerze, że można by śmiało rzec, że dla dzieci. Ja lubię takie nieskomplikowane gierki. One są świetne, jeżeli chcemy po prostu zmarnować trochę czasu przed komputerem, nie robiąc nic konstruktywnego, a dobrze się bawiąc. Ups. Także tak. Co? O, i jest nasz Essie, za którym mieliśmy podążać. Świetnie, wiem, że znaleźliśmy i cudownie. Te dialogi są moim zdaniem dosyć wkurzające, bo są częścią tej fabuły, opowiadają nam zdecydowanie za dużo. To jest moje zdanie, <laughs> jak na gierkę, która w zasadzie polega na skakaniu z platformy na platformę i zdobywaniu kryształków, to moim zdaniem te dialogi są trochę przesadzone, jest ich zdecydowanie za dużo. Można by było to zrobić krócej, a z równie dobrym przekazem. Ale to jest tylko moje zdanie, każdy może mieć własne, także zapraszam do wyrażenia opinii w komentarzach. Intro prawdopodobnie Wam przyspieszę i dodam jakąś muzyczkę. Co się dzieje? Okej. Okej, to był nasz super skok. To była po prostu instrukcja do wykonania naszego świetnie super skoku. Gra nie jest jakaś super, hiper dynamiczna ani nic, ale jest naprawdę fajna. No. O, nie uciekaj. Ups. Okej. Dużo zieleni na ekranie. Strasznie jest to monotonne na dłuższą metę. Wszystko wygląda tutaj w tej chwili tak samo. A, fail.
Powinnam tę serię nazwać Failuję w starocie, tak właściwie. Byłoby to bardziej adekwatne. Albo powinnam grać w te gry, zanim wam je pokażę. To też by było dobre. Niestety nie dysponuję taką ilością czasu, żeby to wykonać. Nie wiem, czy tam coś było na dole, ale lecimy dalej. Świetnie. Jak się dzisiaj nie zabiję, to będzie cud. Ups. No tak. No tak. Podłożę wam tu jakąś fajną muzyczkę, nie możecie słyszeć oryginalnej muzyczki z gry właśnie z tego powodu, że nie nagrywam tego u siebie. U siebie nie mam tej gry na komputerze. Ale mimo wszystko... O, dogoniło nas. Ale mimo wszystko chciałam wam ją pokazać, bo strasznie jest fajna. Ja ją strasznie lubię. Fakt faktem, że chyba trochę się zestarzałam, bo strasznie mnie znudziła w tej chwili. Dobra, i przeszliśmy kolejny etap. Nie było to takie trudne. Pominęliśmy, jak widać, parę rzeczy, pominęliśmy te nasze bronie. Ale mam nadzieję, że jakoś specjalnie nam to nie będzie przeszkadzało. Wiadomo, przydałoby się coś, co obroni nas przed tymi potworami, zwłaszcza, że jak widzicie, pojawiają się w kolejnych etapach takie, które trzeba atakować więcej niż jeden raz, żeby odniosło to świetnie, pożądany efekt. Są one mocniejsze. Tak sobie szybko przekicamy tutaj. Au, au. Ale dostajemy też za nie więcej kryształków. Świetnie przydadzą się. Ej no. To było nie fair. To był cios poniżej pasa. Pomijając fakt, że nasza kropelka nie ma nóżek. Ej! Chamstwo w państwie. Czuję, że ta gra mnie za chwilę pokona. Jest plus taki tego, o świetnie, że nie możemy się zabić spadając z wysokości. Bo mamy super moce, które pozwalają nam na odbicie się od ziemi i które pozwalają nam na wysokie wyskoki.
Jesteśmy super bohaterem. No. Dajesz. Ślizgam się na tym jakoś dziwnie. Nie potrafię nad tym jeszcze zapanować, nad kontrolą tych przycisków. Trochę za bardzo <laughs> reagują na to, co ja chcę im przekazać. Ale poza tym jest spoko. Auć, ciebie nie widziałam. Ciebie nie chcę, ty się turlasz. Jups. No, przecież tylko antenka. Okej, stałam się przezroczystą kropelką. Ktoś do mnie gada. Nie, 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 nie. Stwory. Teraz to mnie na pewno zabiją. Nie ma szans. Nie ma szans. No, gadać szybciej. O. Wybaczcie, może po prostu jestem za stara na tą grę, ale strasznie mnie to znudziło. Auć, co to było? No świetnie, przecież nie zahaczyłam. Oszukujesz. No, tego też nie zahaczyłam. O nie. Nie, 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 nie. No, jak to się skakało? Nie tak. I zrobimy to w tradycyjny sposób. Zaraz tego nie zrobimy, jak tak dalej pójdzie. Nas już prawie nie widać. Nie, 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 nie. No, tradycyjnie musimy zakończyć śmiercią naszego głównego bohatera. <laughs> Także do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że inne gierki Wam się też spodobały. Wyrażajcie opinię w komentarzach, oceniajcie. Do zobaczenia i pa pa!